Pożegnanie Jarka Hampela, ze mną Marek Cieślak, którego przedstawiać nie muszę. Panie Marku, no w tej chwili jakie panu emocje przychodzą i o Jarku kilka słów. Był wyjątkowym zawodnikiem w pana sercu, o tym wiem.
No, to wszyscy wiedzą, że Jarek, tak można powiedzieć, adoptowany. Gdyby się dało, to by się go adoptowało. Ale no co, no to jest cała historia po prostu. Wiele lat byłem z nim związany, bo to w trzech klubach, w reprezentacji. Świetny zawodnik, niepowtarzalny w swoim stylu.
To wiemy, medale i tak dalej.
Uwa- uwa- uważam, że, że to był największy talent y, ostatnich lat y, w Polsce.
Aha.
Nie?
Mhm.
Gdyby był bardziej, jak to się mówi, agresywny w działaniu, to by było jeszcze lepiej, ale i tak było bardzo dobrze.
Jakaś anegdota, która przychodzi do głowy, wesoła z Jarkiem, bo wiemy, że miał swój charakter.
Każdy ma, ale anegdoty schowajmy między sobą, dla siebie.
Dobra, a piękna historia, jakiś moment z Pucharem Świata związany w Pradze, może Gorzowie dwa jedenaście?
A w Gorzowie, no to Gorzów też zaliczył upadek taki po, poważny na dzień dobry. No i potem, po, tak, potem się pozbierał i jechał bardzo dobrze.
Z Wardem.
A w Pradze, no to doprowadził nas do, do, do Pucharu Świata, prawda, do wygrania. W każdym razie pojechał jako joker. Ja mu nic nie mówiłem, dopiero jak wyjeżdżał, już właściwie już zapalił motocykl, ja mówię, jesteś jokerem, uważaj. Potem się pyta, czemu mi powiedziałeś dopiero? Ja mówię, żebyś się nie denerwował wcześniej. No,
Czyli dla każdego to podejście jest, trzeba mieć.
powiem, powiem, że yy, to znaczy smutno jest, bo jednak tych zawodników nam odchodzi yy, sporo, a jeszcze się szykują. No ale jak to się mówi, czas jest nieubłagalny, wszyscy mamy coraz więcej, a nie coraz mniej lat.
Nieubłagany.
W każdym razie Jarek, Jarek to był Jarek, był gość, no.
Tak jest, pięknie powiedziane, dzięki śliczne.